Słuchajcie, niedawno opublikowali nową ustawę Prawo o ruchu drogowym, więc mamy trochę zmian. E, najważniejsze zmiany przytoczę. Mam tutaj ściągawkę, co by się nie działo, bo trochę ich jest, a nie chcę pomylić. E, pierwszą bardzo dużą zmianą, którą, która będzie dotyczyć bardzo dużej ilości osób, e, to kaski. E, obowiązek noszenia kasków. E, wprowadzany zostaje obowiązek używania kasków e, ochronnych przez kierującego rowerem, rowerem z napędem, hulajnogą elektryczną, urządzeniem transportu osobistego dla osób, które nie ukończyły szesnastego roku życia. Oni będą musieli jeździć w kaskach. To samo dotyczy się też dzieci do siedmiu lat, które są przewożone właśnie na tych urządzeniach. Tam oczywiście z wyłączeniem. Wyłączenie między innymi jest dlatego, wyłączenie dotyczy na przykład wózka rowerowego, specjalnego siedzenia i tak dalej, ale no ogólna zasada jest taka, a nie inna. Dalej mamy, jeżeli chodzi o możliwość jazdy hulajnogą elektryczną, to można ją jeździć dopiero od trzynastego roku życia. Było dziesięć lat, teraz od trzynastego roku życia dopiero będzie można ją jeździć. No i to samo jeżeli chodzi o urządzenia transportu osobistego. No i kolejna bardzo mocna zmiana, czyli prawo jazdy od siedemnastego roku życia. Otóż teraz, jeżeli dobrze rozumiem te przepisy, będzie można zrobić prawo jazdy mając siedemnaście lat, ale z dosyć dużą ilością obostrzeń. Jakie to są obostrzenia? Już mówię. Przede wszystkim prawo jazdy od siedemnastego roku życia do osiemnastego będzie ważne tylko w Polsce, to jest ważne. Taki siedemnastolatek przez pół roku albo do osiągnięcia osiemnastego roku życia będzie musiał jeździć z opiekunem, nie będzie mógł sam jeździć, będzie musiał być nadzorowany przez opiekuna, który też musi spełnić konkretne wymagania. Będzie musiała mieć minimum dwadzieścia pięć lat, ma co najmniej pięcioletnie doświadczenie, jeśli chodzi o posiadanie prawa jazdy kategorii B i nie może być nietrzeźwa, nie może być pod, po wpływie, pod wpływem tak jak ich, taka osoba, taki opiekun będzie musiała mieć minimum dwadzieścia pięć lat, minimum pięć lat będzie musiała mieć prawo jazdy, będzie miała, nie będzie mogła mieć zakazu prowadzenia pojazdów, to myślę, że też jasne, no i nie może być w stanie po spożyciu alkoholu, tak, czy jakichś innych tam narkotyków. A taki siedemnastolatek do ukończenia tego osiemnastego roku życia, czyli to wszystko jest kwestią tego okresu między siedemnaście a osiemnaście lat, nie będzie mm, można wtedy pracować jako taksówkarz, jako kurier, czyli świadczyć jakichś odpłatnych usług jako kierujący. Co więcej, jest wprowadzany okres próbny dla osób, które świeżo mm, zdobędą uprawnienia na prawo jazdy. I tu między innymi jest to na przykład i na tym okresie próbnym no będziemy mieli większe obostrzenia niż zwykły kierowca. Przede wszystkim zero tolerancji do alkoholu, więc limit zero przecinek zero promila alkoholu we krwi i w wydychanym oczywiście, więc tu nie możemy, no nie mamy żadnej kwestii, po żadnym pół piwka, po łyku i tak dalej, zero tolerancji, jeśli chodzi o alkohol i to jak dla mnie jest dobry zapis. A oczywiście tak samo jeżeli chodzi o środki działające podobnie do alkoholu. Jeżeli taki kierowca w okresie próbnym przekroczy, znaczy zdobędzie więcej niż dwanaście punktów karnych, wtedy, wtedy będzie musiał, będzie miał obowiązek ukończenia praktycznego szkolenia w zakresie zagrożeń w ruchu drogowym. A popełnienie dwóch wykroczeń w okresie próbnym będzie skutkowało wydłużeniem tego okresu o dwa lata. Bo ogólnie rzecz biorąc ten okres próbny, bo ogólnie rzecz biorąc ten okres próbny trwa dwa lata, ale jeżeli zrobimy jakieś dwa wykroczenia, no to wtedy będzie trwał łącznie cztery. I lecąc dalej, zatrzymywanie prawa jazdy za przekroczenie prędkości o pięćdziesiąt na godzinę, ale poza obszarem zabudowanym. W tym momencie było to do tej pory na obszarze zabudowanym, teraz jest poza, e, czyli zatrzymywanie właśnie prawa jazdy za przekroczenie dopuszczalnej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt na godzinę na drodze jednojezdniowej, dwukierunkowej, poza obszarem zabudowanym. Tak dokładnie tutaj zapis pokazuje. Kolejna rzecz, czyli cofnięcie uprawnień za jazdę w okresie zatrzymania prawa jazdy. Czyli jeżeli będziemy mieli e, zatrzymane prawo jazdy, to będziemy mieli cofnięte uprawnienia, jeżeli się do niego nie zastosujemy i będziemy w tym czasie po prostu jeździć. Z takich bardziej już pozytywnych rzeczy, takich mniej karzących, to mamy zwiększenie prędkości ciągników rolniczych do czterdziestu na godzinę, to jest z trzydziestu, więc myślę, że dziesięć kilometrów więcej trochę nam da, co by się nie działo. Dalej mamy obniżenie wieku kierowców wykonujących krajowe przewozy drogowe osób. Jakby dzięki tym zmianom nawet osiemnastolatek będzie mógł świadczyć pracę jako kierowca, kierowca autobusu na liniach, le, na liniach regularnych, na których trasa nie przekracza pięćdziesięciu kilometrów. Dalej mamy to, że karetki i pojazdy uprzywilejowane ogólnie będą mogły korzystać z buspasów, nie będąc pojazdem wtedy uprzywilejowanym, czyli nie korzystając z włączonych sygnałów świetlnych i dźwiękowych. Czyli mogą sobie po prostu przejechać takim buspasem, nie hałasując i nie świecąc nadmiernie. No i ostatnia mm, zmiana, którą chcę teraz poruszyć, czyli możliwość, znaczy zrobienie możliwości zdawania egzaminu na prawo jazdy kategorii C, C E oraz T na traktor poza granicami administracyjnymi miast. Znaczy, że będzie można robić egzamin po prostu nie w samym centrum, tylko gdzieś troszkę poza, żeby ten ruch trochę upłynnić w miastach. Nie wiem, u nas w Opolu nie ma aż tak dużego z tym problemu, przynajmniej według mnie, jak ja jeżdżę. No ale przy większych miastach myślę, że może to trochę pomóc.
Trochę tych zmian jest. Dajcie znać, co myślicie o tych zmianach, czy jeszcze coś więcej wyjaśnić. O, te przepisy są mocno szczegółowe, ja to tak tylko pokrótce rzuciłem co i jak. Więc dajcie znać, jeśli jeszcze coś wyjaśnić, dajcie znać, co sądzicie o tych przepisach. No i do zobaczenia następnym razem.